Siemanko, witam w kolejnym odcinku z cyklu Remont Ursusa szesnaście trzydzieści cztery. Zacząłem się tutaj dobierać do odjechania tylnym mostem. E, przodu jeszcze nie skręciłem, ponieważ tam parę rzeczy pomalowałem i jeszcze mi to dokładnie nie wyschło, więc żeby nie tracić czasu, zacząłem tutaj rozbierać tył. Także no już tutaj już popodpierane to wszystko. Lewarek, to jest taka kobyłka, żeby to wszystko stabilnie jeszcze stało. No i mam zamiar odjechać tylnym mostem na tym moim wózeczku podwójnym. Powinno tutaj być fajnie, bo akurat, akurat pasuje pod ten ta, cały tylny most. E, zwolnicę zdejmę je, odjadę samym tylnym mostem. E, przy okazji będę mógł sobie je przejrzeć. E, tutaj z tej się strony nic nie działo, ale zobaczę, jak już to będzie rozebrane. Tamta druga strona była, była robiona. E, także przy okazji hamulce będę mógł sobie przejrzeć. E, muszę sobie tylko to po prostu jakiś zbudować jakiś taki stelaż, żeby tą zwolnicę odsunąć. Później ją sobie położę na ziemię. No i to samo z drugiej strony muszę zrobić. E, tutaj poodpinać przewody hydrauliczne. Ten wałek od, od hamulców ręcznych na koła. Tutaj akurat dźwignia ręcznego jest po lewej stronie. Także to muszę tutaj e, zdemontować. Mm. Mi się wydaje, że odjechanie takim samym tylnym mostem jest e, najlepszą opcją na przykład przy, przy dokładaniu tutaj koł, kół zębatych do, do przedniego napędu, ponieważ mamy to fajnie wszystko, zostaje, zostaje tutaj kabina, wszystko zostaje tak jak było, tylko sam tylny most odjeżdża. Bo czasami jest tak, że e, znaczy niektórzy robią w ten sposób, że kabinę tutaj odkręcają i po prostu wyjeżdżają jakby całością do przodu, ale mi się wydaje, że to jest więcej tutaj komplikacji. Tak po prostu rozebranie tych kół, odjechanie samym tylnym mostem jest jednak jedna z taką prostszą, prostszą rzeczą do zrobienia. E, tutaj jeszcze przy tym tylnym moście chcę rozebrać tutaj tą całą konsolę tylną od zaczepów, ponieważ mam zamiar tutaj wyciągnąć tą e, sprzęgło W O M U i wymienić tam te dwa łożyska, które są na tamtym wałeczku wewnętrznym od W O M U. No jak już to wszystko będzie rozebrane, także no szkoda by było tego od razu nie zrobić. Tutaj mam do zrobienia jeszcze te ramiona, ponieważ jest na nich luz. Także zdejmę sobie plecak, porozbieram, zweryfikuję, powymieniam części, które no już się zużyły, tak żeby to już zrobić tak, żeby to posłużyło parę ładnych lat. Mm. O, patrzcie jeszcze ramię tutaj e, od tego właśnie wzmocnionego podnośnika jest dość konkretne.
E, tutaj będę musiał najprawdopodobniej e, kupić taką kulę i ją tutaj na nowo wstawić, zaspawać pierścień, ponieważ już jest tutaj z tej strony luz, e, po prawej stronie tutaj luzu praktycznie nie ma, no natomiast tutaj to już by się przydało coś z tym zrobić. Ewentualnie można by było obciąć tą końcówkę i przyspawać e, całą gotową końcówkę, ale to jest, e, to jest odkuwka, no i szkoda po prostu to by było tutaj gdzieś przycinać, spawać. Także zobaczę, co z tym da się zrobić. No także pospuszczałem sobie już olej ze zwolnic. Tylko teraz kwestia pozdejmowania, podłączenia tych wszystkich dźwigienek, przewodów i można wyjeżdżać będzie do tyłu. Jak widać, tylnego mostu nie mam już przy ciągniku, a stoi sobie tutaj. Trochę go rozbebeszyłem. Teraz wszystko trzeba będzie tutaj skrobać z tego syfu, którego się nie udało domyć. Myć. No i dalej rozbierać. Tu zdjąłem tą całą tylną konsolę. O, tutaj mamy ten wałeczek wewnętrzny womu i słuchajcie. Pięknie chodzi, co nie? Także myślę, że to też kwestia czasu i by to się po prostu rozsypało. Także tutaj sobie dwa łożyska wymienię i będzie elegancko. Dobra, dostałem się tutaj do układu różnicowego. I szczerze mówiąc, to mi się to takie dziwne dość wydaje, bo naprawdę tutaj jest taki konkretny luz. No nie wiem, ktoś tu chyba albo modził, bo nawet jeżeli coś by się tutaj zużyło, czy coś, to takiego luzu by tutaj nie było. No mi się wydaje, że nawet koło ośmiu milimetrów gdzieś tutaj te całe, ten cały układ chodzi na boki. Ech. Tutaj też jest luźne. No tutaj podnośnik cały. Z tego, co tutaj znalazłem, to brakuje tam jednej roleczki. Ta, która odpowiada za tą dźwigienkę, która rozłącza, rozłącza napęd pompy przy maksymalnym jakby podniesieniu. Więc będzie trzeba po prostu tam rolkę poszukać. No i pozakładać, bo nie będę dawał tego podnośnika nikomu do regeneracji. Ja sobie to ogarnę we własnym zakresie. Tutaj uszczelniacze wymienię. No i ten wał trzeba będzie tutaj przebić na nowy.
No i chyba tyle tutaj z tego. No oczywiście to wszystko umyć tego syfu, bo trochę tego tutaj jest. Rozebrałem układ różnicowy. Już wiem, dlaczego taki tutaj był duży luz na tym układzie. Pierwszą rzeczą to było tak, te łożysko od tej strony wygląda w taki sposób. Totalnie, totalna agonia to jest, także na pewno część luzu, która tam była, spowodowana była tym właśnie bardzo dużym zużyciem łożyska. Druga sprawa jest taka, że łożysko zaczęło się obracać tutaj na, na tej powierzchni. No i przez to wypiłowało około dwóch do trzech milimetrów tutaj właśnie tej obudowy. Także stąd właśnie e, powstał ten cały luz na tym układzie różnicowym. E, druga sprawa z problemów, co tutaj się znajdują, to jest to, no, że w tej obudowie są już mocno tutaj wyrobione e, te miejsca podkładek, satelitek, no już takie wyczuwalne, bardzo mocne właśnie tutaj są wyżłobienia. Także ten cały układ planetarny tutaj bardzo miał duży luz. E, zużyte są ośki, po których chodzą właśnie satelity. Tutaj bardzo mocne zużycie, aż tutaj taki próg jest wyczuwalny i nawet go pewnie będzie widać na filmiku. Także to jest śmietnik. E, koła zębate również są ślady takiego już sporego zużycia. Nie wiem, czy to będzie na filmiku dokładnie widać, ale no, każdy ząbek już został tutaj dosyć mocno podjechany. No i wewnątrz też są bruzdy. Także to też się nie nadaje do dalszego użytkowania. E, te duże właśnie kółka również, jak widać, bardzo mocno wyrobione. Także praktycznie cały środek musiałby zostać zmieniony. No i teraz nie wiem, czy tą obudowę regenerować, wstawiać cały środek nowy, skręcać i dać oczywiście nowe, nowe koło talerzowe, czy kupić obudowę drugą, albo cały układ jakiś w dobrym stanie, tylko z używkami, to wiadomo, różnie to jest. Muszę nad, nad tym tematem pomyśleć. Jeżeli chodzi o same koło talerzowe, no to wiadomo, to jest komplet z wałkiem atakującym, więc tutaj już i tak ono się nie, nada, nie nadawało do, do, do użycia, ale i tutaj z tego, z uwagi na to, że ten luz powstał, na każdym zębie widać już tak, że zaczynało to tak brać te koło talerzowe również. Także to jest też już wszystko do, do wyrzucenia.
E, także tutaj, tutaj nad tym muszę pomyśleć z tą obudową. E, jeżeli chodzi o blokadę, blokada jest elegancka, nic tam nie wymaga ingerencji. E, drugie łożysko było w lepszym stanie, ale też to wszystko wiadomo, na nowych musi, musi łożyskach pójść. Wybebeszyłem, wybesz, wybebeszyłem ten cały tutaj tylny most i znalazłem śmieci troszkę. Taki gruz. Widać jakieś tutaj ząbki. Ząbki jakichś kół zębatych. Wyglądają mi te ząbki na e, ząbki od takich właśnie satelitek. Także tutaj na pewno ktoś przede mną był. E, no te łożysko tutaj w tym wałku, w tym wałku e, W O M było rozsypane. E, także to muszą być pójść i tak nowe. Całe szczęście, że nie uszkodziło mi tutaj tej obudowy, bo gdyby to było połamane, to wiadomo, trzeba było całą budowę zmieniać. No ale to wszystko już poza tym to powinno być w porządku. Wyciągnąłem wałek miernika impulsów, żeby zobaczyć. Tutaj ta tuleja no, ma takie odbicie od złożenia igiełkowego, także tą tuleję sobie wybiję i wstawię nową. Sam wałek, myślę, że wystarczy go tylko przepolerować troszeczkę. Nie jest on w złym stanie tutaj. Muszę dokładnie umyć te miejsca, bo tutaj potrafią być takie pęknięcia, mikropęk-, mikropęknięcia. No i to może po prostu kiedyś odpaść. Także to sobie dokładnie umyję i zobaczę. No tutaj te miejsca, które musiałbym przepolerować, tutaj gdzie tu uszczelniacze, tutaj te łożysko, złożenie igiełkowe. Także tak to wygląda. E, rozebrałem tutaj ten podnośnik. E, jeżeli chodzi o podnośnik, to tej rolki, której tutaj nie było, tą roleczkę znalazłem sobie w oleju właśnie w tylnym moście, czyli brakuje tutaj tylko mi e, takiego zabezpieczenia, no i to będzie ok. E, myślałem, że tą dźwigienkę będę musiał zmienić, jednak, e, jednak się okazuje, że ono jest wszystko w porządku, także tutaj nie muszę jej nic, nic z nią robić, tylko po prostu tą, tą role-, rolkę dam i powinno być ok. E, ładnie tutaj trafia w swoje miejsce, także to, to tutaj zostanie, tylko kwestia tego umycia. Siłownik. Tutaj wezmę sobie honownicą, przepoleruję tylko, znaczy przepoleruję, przeszlifuję tą powierzchnię, żeby mi nie zużywało tych uszczelniaczy. No i jeszcze to będzie spokojnie chodziło.
E, tutaj pytaliście się, jak wyciągnąć wał podnośnika. Wał podnośnika generalnie bardzo prosto jest wyciągnąć. Odbezpieczamy tutaj ten, e, ten tutaj sworzeń, który tam tutaj przekazuje siłę z, z siłownika na tę dźwignię. No i po prostu wybijamy ją od tej strony, gdzie mamy rozdzielacz, w tą stronę. Wyjdzie nam razem z tą tulejką. No i można po prostu sobie wtedy zabić tutaj drugi wałek. Ja będę właśnie ten wał wymieniał, ponieważ ten, który tutaj był, jest zużyty na, na frezach przy ramionach, dlatego te ramiona miały taki spory luz. Teraz to nie będzie tego widać, bo to jest pełno syfu. E, tutaj tak, e, na tym wale była właśnie taka fajna tulejka bimetalowa również. E, tulejka jest w dobrym stanie, wystarczy ją umyć i ją po prostu sobie wcisnę jeszcze raz, dam troszeczkę kleju do osadzania łożysk, żeby tam ona się nie kręciła przypadkiem. No bo te, które tutaj teraz można kupić, to są takie, takiego typu mosiężne, ale mi się wydaje, że ta skoro tyle lat chodziła i tutaj nie widać żadnego specjalnie zużycia, to ją dam po prostu ponownie. O, tutaj właśnie widać te łożysko tego wałka, wałka W O M. Także no tutaj co jeszcze bym wam pokazać? Mogę wam pokazać oto. Tutaj właśnie są takie dwa nity i na tych nitach jest luz. Po prostu wezmę za te nity, zanituję na nowo i będzie elegancko. Tutaj wszędzie jest wszystko, tutaj jest, wszystko tutaj jest dobrze, także tylko wystarczy tutaj te nity przenitować i będzie elegancko. Tutaj są jeszcze zgliszcza po łożysku. Także teraz wezmę sobie tę obudowę, dokładnie tutaj wymyję, żeby można było to fajnie czysto składać, żeby nie było żadnego tam syfu. A muszę szczerze powiedzieć, powiedzieć, że tam tego syfu jest bardzo dużo. We wszystkich zakamarkach jest normalnie taki oto muł. Także, także tutaj to po prostu tego mycia troszeczkę będzie. Dobra. W sumie na dzisiaj tyle na ten filmik. Eee, będę teraz się rozglądał za częściami. Troszkę to mył właśnie. No i trzeba składać, żeby wreszcie wyjeżdżać.